0-0, jeden punkt. Jesteście zadowoleni?
Ja myślę, że nie. To, co widzieliśmy, wydaje mi się, że zasłużyliby coś więcej, bo no, graliśmy bardzo dobrze kombinacyjnie w ataku. Mieli dwie, trzy fajne sytuacje w drugiej połowie. Ale dobrze, no, zero z tyłu. Brakowało nam tego zakończenia, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni, ale wydaje mi się, że mogli wyciągnąć więcej.
Erik, ta pierwsza połowa wyglądała taka zamknięta, ale to była taka taktyka. W drugiej połowie potem z kolei tak, no, mieliście więcej z gry, więcej sytuacji. Tak to miało wyglądać? Taki był plan na ten mecz?
Nie, po prostu wydaje mi się, że dobrze zaczynaliśmy mecz. Potem nas trochę zabyło ten fajerwerki i to wszystko.
Wybiło to trochę?
No trochę tak, bo wydaje mi się, że coraz bliżej jesteśmy bramki, coraz bardziej płynnie gramy, ale potem nas trochę to uspokoiło wszystko, ale druga połowa pokazała, że po prostu mamy dobry zespół, potrafimy grać dobrze i też oprócz tej jednej, dwie sytuacji na końcu meczu, tak Lech nie wiem, czy miał jakąś sytuację, ale jest okej, i idziemy dalej.
No właśnie, teraz jedziecie dalej, co w głowie już w tej chwili chyba tylko będą derby, prawda?
Oczywiście, że tak. Najpierw jeszcze musimy trochę przeanalizować ten mecz, zobaczyć, jak strzelić bramkę, bo sytuację mamy, tylko niestety ten mecz nam się nie udało strzelić. Ale tak, no spokojnie, dobre odpocząć, analizować i robimy swoje dalej.
Może być 40 tysięcy? Jak to jest, jak się z opaską kapitańską wyprowadza drużyna, a tu tak cały stadion huczy.
Mogłoby być jeszcze więcej, jakby dali bilet.
Mogłoby być więcej, mogłoby być więcej.
Tyle.
<laughs> Grałeś już w takich derbach? Dla ciebie derby w ojczyźnie, to co, jaki był najważniejszy mecz?
Nie wiem, ja trochę inaczej wcześniej czułem, bo nie jestem Polakiem, nie?
Nie ma takich derbów jak... Aha. Aha.
Także dla mnie no taki największy derby był w Słowenii, u Maribor Olimpia, ale oczywiście tu teraz z latami zaczynałem czuć tą no, euforię, jak jest ten mecz się zbliża, także wydaje mi się, że no jak nie najlepszy, to jest drugi najlepszy mecz w Polsce.
Aha. Złapałeś już, złapałeś już.
Erik, a wy się spodziewaliście, że Lech będzie tak zachowawczo grał? A bo można było się nastawić, że jednak będą chcieli, że mecz będzie podobny do tego z Jagiellonią, a tu jednak...
No nie było tak, dokładnie. Wydaje mi się, że Lech jest, nie powiem, że są w kryzysie, tylko mają trochę w głowie im siedzi to i nie są takie swobodni, luźni i My spróbowaliśmy wszystko, żeby wykorzystać to w naszą korzyść, nie udało się, ale tak jak mówiłem, musimy być zadowoleni z gry, tylko brakowała ta kropka nad i.
A ten twój strzał zablokowany, było blisko?
No na pewno bramka, jak nie zablokuję, na pewno bramka, ale dobrze, że jestem w takiej sytuacji, że może strzelać bramkę. Mam nadzieję, że już w następnym meczu wpadnie coś.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.